Cześć, Tomek Sieński z tej strony. W dzisiejszym filmiku chciałem Wam pokazać, jak łowię w takim trudnym, zarośniętym łowisku. Jak staram się łowić szczupaki. No i czasami się trafiają, o, akurat gdzieś coś walnęło, jakaś rybka. I czasami trafiają się przy, przy tych szczupakach też fajne okonie, normalne takie przyzwoite garbusy. Ja do tego typu łowienia używam głównie haków, główek, znaczy gum uzbrojonych w haki offsetowe. Plusem, minusem jest to, że ta guma się fajnie prześlizguje, tak, po tym zielsku, jednak minusem jest to, po prostu trzeba do tego przywyknąć, że nie wszystkie ryby zapinamy. No i, i moim zdaniem to trochę przypomina takie letnie łowienie kleni z powierzchni, bo też jest często dużo brań, ale nie wszystkie ryby wyjmujemy. Tak samo jest z tymi szczupakami, też jest często dużo brań, no ale no wiadomo, nie wszystko wyjmiemy, bo jednak jest, ta guma jest uzbrojona. Gdzie tutaj moja, moja wędeczka? A nie, to nie. A, tu jest ten kij, pardon. Wiadomo, hak offsetowy. Z guma trochę, wiadomo, znaczy ten grot jest tak schowany trochę w tej gumie, no i siłą rzeczy, no nie wszystko zapniemy. I do tego właśnie, naj... do tego, tego typu łowienia przede wszystkim jest najważniejsze, aby używać twardej, mocnej wędki. Znaczy wiadomo, że to nie może być jakiś tam kij od szczotki, ale, ale musi być, no, musi mieć ten kij moc, musi być szybki przede wszystkim, ponieważ ja jestem tego zdania, że przy tym łowieniu na haki, na gumy uzbrojone w haki offsetowe powinno się zacinać od razu. Bynajmniej ja tak robię, staram się zacinać od razu natychmiastowo. Są różne szkoły, nieraz, nieraz ludzie czekają, tak, coś tam sobie liczą, na przykład, znaczy liczą, może nie liczą, ale tak, ale, ale chwilkę jakąś tam robią przerwę, pauzę w czasie brania, żeby ta ryba została bardziej. Ja jestem tego zdania, że powinno się chyba od razu natychmiastowo zacinać. Musi być mocne zacięcie, szybkie. Używam teraz sobie do tego łowienia właśnie takiego kijka S F X do dwudziestu ośmiu gram. Co prawda ciutkę delikatny ten kij jest, no mógłby ciutkę być sztywniejszy. Używałem wcześniej właśnie yy, ProGlide do trzydziestu pięciu gram i tamten kij już był naprawdę fajny. Tylko niestety no, przytrzasnąłem go troszkę szczytówkę drzwiami, także na razie muszę sobie poczekać. Na razie robię, radzę sobie tym, co jest. Ale ten do dwudziestu ośmiu gram też spokojnie, bo to jest akurat szybka taka wędka, fajna, czuła, szybka wędka, także, także daje radę. Jak wróci tamten, będziemy łowili tamtym.
No i cóż, gumy do tego łowienia raczej powinny być smukłe, miękkie, żeby ten haczyk w trakcie brania mógł się, mógł się tutaj, widzimy, guma wtedy ładnie sobie zejdzie na dół, haczyk się odkryje. Na tym filmiku zobaczycie sobie jakieś tam brania ryb. Ryb za wiele nie będzie, ale tak jak mówię, to jest akurat takie łowienie, że po prostu no, trzeba się do tego przyzwyczaić, że nie wszystkie ryby zatniemy. Ja się, że jakiegoś, za, ja się za jakiegoś specjalnego speca nie uznaję od tego łowienia, są na pewno lepsi ode mnie w tym. Także, ale, ale uczę się zawsze coś nowego. No i właśnie na takie zarośnięte łowiska to jest taka jedna z recept. Haki offsetowe. A tam, gdzie nie mogę, gdzie jest troszkę rzadsze zielsko, zakładam sobie, łowię sobie na jerki, co zobaczycie w następnym filmie, jak można sobie fajnie połowić w Polsce jeszcze na jerki. Także zapraszam do, następ-, do następnego filmu. To by było. A, siedzi. Spadł chyba. A, się władował w licho. Spadł Holender, no, się władował w zielsko. Ale było pierwsze. Na pikszadzika. Nieduży, bo nieduży, ale no tu z tyłu go kujnął. Ale było. Siedzi. Siedzi. Ale ładnie zażar. Pikszadzika. A nie duża rybka, bo nie duża, ale jest. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Oddaj gumę. O taki mam. Łobuziak. O. Poszedł sobie.
Ale się dałem zrobić w bambuko teraz. O, jaki okoń. <laughs> Jaki fajny okonek. Przystał owsecika sobie. Myślałem, że to będzie mały szczupaczek, a to zobaczcie sobie, taki okoneczek. Takie, takie zassanie lekkie było. I tylko poczułem, tak mówię, może, czy to było branie, czy co to było. Nawet tego nie zaciąłem w ogóle. Kurde, balans, no. Ale fajnie wyskoczył. Nie wiem, czy to będzie widać, czy się nagrało, ale... Ale piękny wyskok był. Nie była jakaś duża ryba, ale taki wyskok. Siedzi. No taki normalny będzie. Normalny. Ale dostał sałatki na głowę. O. Aj się wzielsko wszedł mi tu. Uuu, jaki skoczniak. Gdzie on go tu?
O tak. Rybcia. A, kurde, balans. Ajajajajaj. Ajajaj. O, ale, o, jaki okoń. O Jezu. Ale piękny okoń. Kurde, balans. O, to jest okoń. To jest okoń już. Zobaczcie sobie. Taki garbus. O. Wypuszczamy sobie okonka, trzydzieści osiem centymetrów. Piękny, piękny garbus. Zobaczcie, jakie ma fajne czerwone płetewki. Ależ piękna ryba, naprawdę. No, płyń, chłopcze. O, fajnie. Dał sobie nurka. Duże okonie, jak widać, nie boją się dużych gum. Pikszadzik piętnaście centymetrów. I fajny okonek zaliczony.